Damian, gratulacje. Jak smakuje to zwycięstwo?
No normalnie, ja tam się nie podniecam takimi rzeczami, wiesz. No wygrałem, no, tak czułem, że wygram, tak wierzyłem w to, że wygram, więc to jest po prostu plan gdzieś tam, kolejny etap na tej drodze robienia kariery w KSW, no i tyle.
Bardzo byłeś spięty przed tą walką. Z czego to wynikało?
Czemu spięty? Nie, dzisiaj już byłem okej.
Czułeś presję?
Byłem spięty poniedziałek, wtorek, środa, ale jak już zobaczyłem Karola na treningu medialnym. Siemanko, kurwa, siemanko, co ja gadam, ja pierdolę. Słuchaj, no to już było dobrze, nie?
A jest takie poczucie satysfakcji, mimo to, że byłeś jako underdog?
Tak, tak, bardzo dużo. Michaś, powodzenia! Tak, tak, no.
A powiedz mi, czy ta
Wiesz co, ja przede wszystkim się cieszę, bo ludzie tak we mnie nie wierzyli, że tam, kurde, nie mam tej stójki, że już jestem stary, wiesz, o co chodzi? A tak jak już wspomniałem, że jak zabiorę Karolowi wszystko, to wrócę na szczyty polskiego MMA i myślę, że tak się stało, bo to nie była jakaś tam wygrana przez decyzję, tylko zmasakrowałem go łokciami, wiesz, o co chodzi?
Czyli teraz De Fries w kolejności.
A ja nie wiem kto. Tam. Co wy mówicie w lewo?